Sponsorem programu jest grupa PSB, właściciel sieci sklepów Mrówka, dystrybutor artykułów do domu i ogrodu.
Na program zaprasza Śnieżka, producent kolorowych farb do wnętrz.
Na program zaprasza Ryben, producent ceramiki budowlanej.
Sponsorem programu jest firma Tubądzin, producent płytek ceramicznych.
Sponsorem programu jest firma Beko, producent nowoczesnych i energooszczędnych urządzeń AGD.
Na program zaprasza Biuro Styl. Blaty kuchenne oraz podłogi drewniane Global Wood.
Mieszkanie, nowe budownictwo, więc czysta karta. Wchodzimy do kawalerki, gdzie wprowadzimy pewne zmiany, jeżeli chodzi o ustawienie ścian czy różnych podłączeń, ale generalnie zostawiamy mieszkanie takie, jakie zostało podarowane. Mamy określony budżet, który musimy się zmieścić, dlatego pewne rozwiązania będą ekonomiczne, ale w pewnych momentach zaszalejemy, tak żeby zróżnicować efekt. Mieszkanie będzie trochę męskie, łazienka troszkę jeansowa. Przy wejściu znajdą się przepiękne klinkierowe płytki kładzione w nietypowy sposób. Marcin, Blue Delphin. Ładne logo, ładna nazwa, malowanie bez poprawek, ale co to tak naprawdę znaczy?
Pozwól, że Ci wyjaśnię. Mam tutaj nasz flagowy produkt, taśmę malarską niebieską. Zobacz, ten produkt charakteryzuje się tym, że on przede wszystkim nie spadnie z powierzchni, nie podcieknie farba nam pod krawędź taśmy podczas malowania, taśma nie zostawi kleju na powierzchni i łatwo ją usuniemy. Taśmę już mamy, pozwól, że Ci pokażę wałek odpowiedni do malowania. Przed nami mamy całą ofertę naszych wałków. Mamy tutaj Killera, Spinnera, Silvera, Hectora. Ja bym Ci zaproponował wałek Killer.
Coś dla mnie.
Tutaj masz takie skosy na krawędziach, które powodują, że podczas malowania wałek nie zostawia smug. To też wpływa na estetykę malarską. Oprócz tego materiał. Materiał, z którego jest wykonany wałek, jest niesamowicie chłonny. On o 30% oddaje więcej farby i tej farby więcej pobiera. No i też kolejny temat związany z estetyką, czyli to, że wałek nie zostawia śladów włosia na powłoce malarskiej, na ścianie.
Czyli ekonomiczny i ekologiczny.
Dokładnie tak. Proszę bardzo.
Dzięki.
House of Tones. Kolekcja strukturalna, matowa w czterech kolorach. W naszej łazience będzie to kolor jeansowy, naprawdę wygląda jak jeans. Również w dotyku przypomina strukturę tkaniny. Występuje w takich formatach, które łatwo jest ze sobą zestawiać w bardzo atrakcyjny sposób, jak na przykład takie romby. Do tego jest duży format 90 na 33. Wstawki również w wielu kolorach metalowych, w tym miedź. U nas to będzie złoto. Do tego też świetnie będzie wyglądała podłoga z kolekcji Monolit. Kiedy nie ma miejsca za dużo w kuchni, w kawalerce, to wtedy musimy się troszeczkę ograniczyć, tak, więc zmywarka do zabudowy mniejsza, mniejsza płyta dwupalnikowa, ale piekarnik jest standardowy i wcale nie taki malutki.
Skompaktować. Tak, piekarnik jest standardowy, ale pojemność XXL, więc 80 litrów do naszej dyspozycji, do tego split and cook, więc jeżeli mamy małe mieszkanie, ale troszkę większą rodzinę, zawsze możemy sobie dwie potrawy w różnych temperaturach, w różnych czasach pieczenia przygotować, także to też jest wybitnie na plus. Zmywareczka to jest bardzo nowy produkt, właściwie jedna z nowości jeszcze z końcówki zeszłego roku. Pomimo tego, że 45 to wyposażona we wszystkie najważniejsze technologie znane raczej z większych sprzętów. Mamy silnik inwerterowy, więc cisza, energooszczędność i bardzo długie działanie bezawaryjne. Do tego mamy bardzo dużo takich fajnych rozwiązań, które sprawiają, że ta mała komora mimo tego jest bardzo pakowna.
Agnieszko, mamy hol, w którym chcemy, żeby ściana, oprócz tego, że jest bardzo praktyczna przy wejściu, była położona ładną strukturą, to chcemy, żeby ta struktura była nietypowa i w nowoczesnym wydaniu.
Myślę, że świetnym wyborem będzie nasza płytka Brisbane. Oprócz tego, że płytka charakteryzuje się bardzo ciekawym wybarwieniem, bo jest to taka dosyć głęboka czerń, przełamana kolorkiem, to dodatkowo zastosowałabym tutaj płytkę o wydłużonym formacie. Jest to nowość w naszej ofercie, płytka o wymiarach 365 mm długości. Na pewno będzie tworzyła takie nietypowe wnętrze, bardzo nowoczesne. I co najważniejsze, jeśli chodzi o hol, to jest przede wszystkim bardzo ergonomiczna. Po pierwsze jest niebrudząca, po drugie jest bardzo odporna na zniszczenia, czyli wszelkie rowery, piłeczki, jeśli tam będzie mieszkała rodzina, nie stanowią dla niej żadnego zagrożenia. Dodatkowo jest przyjazna środowisku i tworzy bardzo naturalny, zdrowy mikroklimat dla otoczenia i dla ludzi, którzy zamieszkują takie pomieszczenia. Jonizuje ujemnie powietrze, co wpływa z pewnością na zdrowie naszych domowników.
Zazwyczaj malujemy sufity na kolor biały, ale przecież sufit nie zawsze musi być biały, prawda?
Oczywiście, wszystko zależy od projektu.
Co myślisz o sufitach w mocnych kolorach?
Zachęcam do malowania kolorami ciemnymi wysokich wnętrz, bardzo wysokich wnętrz, dlatego że to też optycznie obniża wnętrza. I musimy pamiętać o takiej zasadzie, że malując sufit, również na biało, nie tylko w kolorze, farba powinna być głęboko matowa.
Wówczas nie będzie widać tych wszystkich nierówności na suficie.
Tak.
Czy z płytek klinkierowych Riben można stworzyć ciekawą grafikę na ścianie? Tak. Wystarczy tylko do tego podejść troszeczkę inaczej, na przykład położyć ją odwrotnie, zamiast w poziomie to w pionie. Płytka dzięki temu, że ma bardzo podłużny i nowoczesny kształt, ułożona w pionie, w rytmie, bezfugowo, stworzyła strukturę. Jakie powinno być mieszkanie do wynajęcia, oprócz tego, że przytulne?
Wygodne, w neutralnych kolorach, z pojemnymi szafami, z miejscem do przechowywania.
Z maksymalną wykorzystaniem przestrzeni, tym bardziej jeżeli tej przestrzeni nie mamy za dużo, tak jak akurat w przypadku tego mieszkania. Kuchnia.
Wykorzystuję właśnie dosyć dobrze przestrzeń do samego sufitu, zabudowana jest. No i w neutralnych kolorach, szarość i drewno.
Jest zabudowana właściwie od stóp do głów, bardzo dużo szafek. Mamy zabudowaną lodówkę, piekarnik, dwupalnikową płytę, zabudowa z Beko i mała zmywarka. Wszystko jest.
Tak, dzięki czemu jest więcej blatu do pracy.
I ten dół kuchni, który celowo zrobiłyśmy w kolorze drewna, tak żeby był nawiązać do podłogi drewnianej, która też bardzo ładnie tutaj ociepla całe wnętrze. Mamy też stół, nieduży, ale jest, co jest bardzo ważne jako serce domu, sporą kanapę. Proporcje dobre są tego wnętrza, więc udało nam się wszystko tak skomponować, żeby człowiek, który będzie tutaj mieszkał, mógł wieść spokojne życie i wygodne.
Sponsorem programu jest grupa PSB, właściciel sieci sklepów Mrówka, dystrybutor artykułów do domu i ogrodu.
Na program zaprasza Śnieżka, producent kolorowych farb do wnętrz.
Na program zaprasza Ryben, producent ceramiki budowlanej.
Sponsorem programu była firma Tubądzin, producent płytek ceramicznych.
Sponsorem programu jest firma Beko, producent nowoczesnych i energooszczędnych urządzeń AGD.
Na program zaprasza Biuro Styl. Blaty kuchenne oraz podłogi drewniane Global Wood.